Berlin przez lata nie słuchał apeli innych państw i zwiększał swoją zależność gazową od Rosji. Niemcy teraz chcą, by kraje południa Europy zmniejszyły zużycie gazu, by im pomóc. Ale reszta Unii powiedziała, że nie będzie zaciskać pasa, a pierwsi byli Hiszpanie. Minister do spraw polityki energetycznej Hiszpanii powiedziała: w przeciwieństwie do innych nie żyliśmy ponad stan, jeśli chodzi o import energii i dziś nie musimy ponosić tego konsekwencji. Taka deklaracja Hiszpanii była pstryczkiem w nos dla Niemiec i jasnym odwołaniem się do sytuacji sprzed dwunastu lat. Wtedy Niemcy z pogardą odnosiły się do południa Europy, twierdząc, że wpędziło się ono w kłopoty finansowe, żyjąc ponad stan. Teraz południe Europy z dostępem do gazu z Algierii jest w dużo lepszej sytuacji niż Niemcy. Bank Goldman Sachs ocenia, że jeśli Rosja całkowicie odetnie dostawy gazu przez Nord Stream jeden, to w Niemczech mogą paść kluczowe gałęzie gospodarki, a Niemcy tego bardzo się boją. Wicekanclerz Niemiec powiedział, że Europa musi oszczędzać energię, a przede wszystkim gaz, bo w innym przypadku nie będzie solidarności w Unii.